Cześć! Witajcie, dzieci. Pewnie jesteście ciekawe, co dziś dla was mamy. Pozwólcie, że zaśpiewam teraz piosenkę, która przybliży nam temat dzisiejszego spotkania. W ciepłym moim pokoiku siedzę sobie, bawię się. Czytam, skaczę i rysuję i nie myślę nawet, że dla niektórych świat okrutny, że niektórym bardzo źle. Nagle patrzę w moje okno, a tu ptaszek śpiewa, że gdy pod śniegiem cały świat, mały okruch milion wart, gdy świat wietrzny, mroźny, zły, bardzo proszę, pomóż mi. Gdy na piórkach mokry śnieg i wiatr targa, szarpie mnie, gdy świat groźny, mroźny, zły, bardzo proszę, pomóż mi. Gdy pod śniegiem cały świat, mały okruch milion wart, gdy świat wietrzny, mroźny, zły, bardzo proszę, pomóż mi. Gdy na piórkach mokry śnieg i wiatr targa, szarpie mnie, gdy świat groźny, mroźny, zły, bardzo proszę, pomóż mi.
Oj, jak te ptaszki mają ciężko. Jak cały świat jest pod śniegiem, to, to nie mają co jeść.
A gdy mróz skuje lodem jeziora, stawy i rzeki, to nie mają nawet co pić.
Jaka jest na to rada?
Jest tylko jeden sposób. Powinniśmy przed dom lub na parapet wystawić karmnik z ziarenkami i pojemniczek z zawsze świeżą wodą i już ptaszki będą zadowolone.
A jakie ptaki zimują z nami w Polsce?
Ho, ho! Jest ich nawet sporo. Pewnie wszystkich nie dam rady wyliczyć, ale wymienię te, które być może są wam znane. Wypowiadajcie wszystkie nazwy na głos i wyklaszczcie ze mną. Dobrze? Wróbel. Wróbel. I jeszcze raz. Wróbel.
Sikorka,
Sikorka. I jeszcze raz. Sikorka. Wrona. Wrona. Wrona.
kawka,
Kawka. I jeszcze raz. Kawka. Też czarny. Gawron. Gawron. Gawron.
haha, z czerwonym brzuszkiem, gil.
Brawo, w takim razie klaszczemy. Gil. I jeszcze raz. Gil. Gołąb. I klaszczemy pięknie. Gołąb. Gołąb. Rudzik. Klaszczemy. Rudzik. Jeszcze raz. Rudzik.
I taka znana z wierszyka, no, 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 y, sójka.
No tak, sójka, która wybierała się za morze i wybrać się nie mogła, prawda? Znacie ten wierszyk? No to klaszczmy. Sójka. I jeszcze raz. Sójka. Świetnie, misiu. Widzę, że niektóre nazwy ptaków sobie nawet przypomniałeś. Brawo.
Piękne te ptaki. Mamy z nimi kolorową i wesołą zimę, prawda, dzieciaki?
Wiecie co? Zabawmy się. Przygotujcie swoje paluszki, jak takie małe dzióbki ptaszków i będziecie stukać o stolik yy, rytmy, które usłyszycie za chwilę, bo ja też będę takim ptaszkiem. Dobrze? A teraz będę stukał troszkę dłuższe rytmy i wy też tak samo jak echo odpowiadajcie mi, dobrze?
Ale ciekawa ta zabawa.
Tak, tak, kuleczko. Moglibyśmy się jeszcze bawić, ale mamy wesołą piosenkę całkiem nową i co nieco w walizeczce. Jesteście ciekawi, co dziś kryje nasza walizeczka? Słuchajcie, dzieciaki, najpierw nauczymy się samego refrenu a cappella, czyli bez instrumentu. Sam głos nasz będzie tutaj sły- słyszalny i potem dopiero zajrzymy do walizeczki, dobrze? Uwaga, posłuchajcie, żebyście potem mogli mi już pomagać. Skrzydlate łakomczuszki mają teraz pełne brzuszki, skaczą po mym parapecie, tu najlepsza jest na świecie, tu stołówka jest najlepsza w świecie. Tu stołówka jest najlepsza w świecie.
I teraz, moi drodzy, jeszcze raz, może nawet troszkę wolniej, już razem ze mną zaśpiewajcie, dobrze? Ale teraz już włączmy klaśnięcie, tak jak serducho puka. Uwaga, gotowi? Skrzydlate łakomczuszki mają teraz pełne brzuszki, skaczą po mym parapecie, tu najlepsza jest na świecie, tu stołówka jest najlepsza w świecie. Tu stołówka jest najlepsza w świecie. Skrzydlate łakomczuszki mają teraz pełne brzuszki, skaczą po mym parapecie, tu najlepsza jest na świecie, tu stołówka jest najlepsza w świecie. Tu stołówka jest najlepsza w świecie. I szybciutko sprawdźmy, co kryje nasza walizeczka. Misiaku, mogę? Usiądź sobie tutaj wygodnie, a my patrzymy. Ho, ho. Jest bębenek. Znamy już nasze marakasy. No i teraz jeszcze dochodzi nam, też go znacie. Co to, co to, co to? Pamiętacie? Jesienią mieliśmy przy deszczyku. Halo, to jest trójkąt! Brawo! Wesołe sikoreczki, droździki, wróble kawki dowiedziały się niedawno, że ziarenka i słoninki skrawki w karmniku przed mym domem teraz są zadowolone. Ruchliwe, wszędobylskie, wesołe, roztańczone. Teraz godzinami mogę patrzeć sobie na nie. Teraz godzinami mogę patrzeć sobie na nie. Skrzydlate łakomczuszki mają teraz pełne brzuszki, skaczą po mym parapecie. Tu najlepsza jest na świecie, tu stołówka jest najlepsza w świecie. Tu stołówka jest najlepsza w świecie. Skrzydlate łakomczuszki mają teraz pełne brzuszki, skaczą po mym parapecie, tu najlepsza jest na świecie, tu stołówka jest najlepsza w świecie. Tu stołówka jest najlepsza w świecie.
Ho, ho, ale przyjemnie, wesoło. Czarku, a co jeszcze będziemy robić?
A, zajrzymy do walizeczki i wszystko się wyjaśni. Patelnia, pojemniczek, smalec i, kochani, ziarenka.
Jak to, Czarku? Patelnia? No, no co my będziemy robić? Ziarenka? Oj, nic nie rozumiem.
Kuleczko, drogie dzieci, dzisiaj wykonamy taki przysmak dla sikorek. Ja już go sprawdziłem, robiłem i powiem wam, że sikorki go uwielbiają i z ogromną taką chęcią i apetytem przylatują na mój parapet.
No, to bierzemy się do pracy.
Jasne, misiaczku, działamy! Wesołe sikoreczki, droździki, wróble kawki dowiedziały się niedawno, że ziarenka i słoninki skrawki w karmniku przed mym domem teraz są zadowolone, ruchliwe, wszędobylskie, wesołe, roztańczone. Teraz godzinami mogę patrzeć sobie na nie. Teraz godzinami mogę patrzeć sobie na nie. Skrzydlate łakomczuszki mają teraz pełne brzuszki, skaczą po mym parapecie, tu najlepsza jest na świecie, tu stołówka jest najlepsza w świecie. Tu stołówka jest najlepsza w świecie. Skrzydlate łakomczuszki mają teraz pełne brzuszki, skaczą po mym parapecie, tu najlepsza jest na świecie, tu stołówka jest najlepsza w świecie. Tu stołówka jest najlepsza w świecie.
Skrzydlate łakomczuszki mają teraz pełne brzuszki, skaczą po mym parapecie, tu najlepsza jest na świecie, tu stołówka jest najlepsza w świecie. Tu stołówka jest najlepsza w świecie. Wspaniale! Teraz już tylko możemy poczekać, aż sikoreczki i inne ptaszki z okolicy dowiedzą się o nowej ptasiej stołówce.
Czarku, a, a jak przylecą, to zrobimy sobie z nimi y, pamiątkowe zdjęcie.
Kto wie, misiu, może nam się uda. Kochani, zróbcie z rodzicami taki przysmak dla sikorek. Innym ptaszkom dajcie ziarenka. No i bawcie się dobrze. Trzymajcie się, pa!